Kontynuujemy w tej chwili. Otworzyła herbaciarnię w latach 90. Połączoną z galerią obrazów. Rozwijaliśmy to stopniowo. W pewnym momencie skupiliśmy się bardziej na herbacie, deserach i różnych słodkich dodatkach. I tak to do dzisiaj trwa. Mamy w swoim zasobie bardzo duży asortyment herbat z każdej grupy i praktycznie z każdego regionu świata. Uzupełniamy to również właśnie słodkimi deserami i od 2007 roku produkujemy również czekoladę. Czekolad mamy bardzo szeroką gamę. Produkujemy głównie czekolady z owocami liofilizowanymi, z przyprawami, z orzechami, innymi dodatkami. Specjalizujemy się również w produkcji trufli robionych. Opieramy się głównie w zasadzie wyłącznie na składnikach naturalnych. Jesień skłania do właśnie picia ciepłych napojów, czyli do herbaty, ewentualnie gorącej czekolady. Dzisiaj tutaj prezentuję herbatę znakomitą na jesień moim zdaniem. To jest herbata Oolong. Niedługo zaczyna się jesień, więc mamy w naszej ofercie kilka produktów ukierunkowanych właśnie na tę porę roku, chociaż w ofercie są cały czas. Pierwszą czekoladą, którą polecam, jest czekolada gorzka z chili, która właśnie rozgrzewa, poprawia krążenie, dobrze też wpływa na układ trawienny, czyli jest wyważone, więc nie jest to za pikantne. Drugą czekoladą mamy czekoladę z mieszanką przypraw chai masala, która również ma rozgrzewające działanie, poprawiające nastrój, właśnie dobry aromat cynamonowy. I kolejnym produktem, który polecam na jesień, to właśnie są wszelkie rodzaje czekolad z pomarańczami, które mamy też w naszej ofercie. Jak już wspomniałem, herbaciarnia powstała poprzez jakieś zainteresowanie sztuką i kulturą wschodu. Również nawiązujemy tutaj wystrojem, jest sporo elementów związanych ze wschodem, z kulturą herbaty, ale łączymy to tak, jak powinno być chyba u nas w naszym rejonie, czyli w Europie, z naszymi przyzwyczajeniami. Czyli mamy różne antyczne meble bądź starocia, które wyszukujemy w różnych miejscach, dekoracyjne lampy witraszowe. To wszystko ma służyć jedynie relaksowi i wygodzie naszych gości, których tutaj serdecznie zapraszamy. O stronę artystyczną tego wystroju dba moja mama oczywiście cały czas.